Siemaneczko wszystkim. Jak widzicie, KTM nie wygląda jak KTM teraz. Jest doszczętnie rozebrany. Znaczy może nie doszczętnie, ale po prostu musiałem pościągać parę rzeczy. Chciałem sobie posprawdzać kilka rzeczy. Dobrze, że to zrobiłem, bo właśnie te brace'y, które są na chłodnicę, osłony na chłodnicę, to jest taka metalowa osłona. No, troszkę mi się śrubki poluzowały, także dobrze, że to zrobiłem, sobie posprawdzałem. Podokręcałem wszystkie śrubki. Ale w sumie nie o tym jest dzisiejszy filmik. Pokażę wam, co sobie kupiłem ostatnio, bo nawet kupiłem to za dobrą cenę. Także mam nadzieję, że was to zaciekawi. Znaczy wiem, że wiele osób was to ciekawi. Jak widzicie, to jest mój stary ogon. Troszkę dorąbany. Zmieniłem go tylko dlatego, nie dlatego, że tu jest pęknięty, bo tak miałem pęknięty już bardzo, bardzo długi okres czasu. O, i tutaj miałem właśnie też wyrąbany ten plastik, także on mi troszkę przeważnie spadał. Ale tylko dlatego, że po prostu tutaj w tej dziurce na dole po prostu się wyłamał ten plastik już po prostu od tego właśnie, od tej dużej ilości upadków, że tak powiem. Także wsadziłem tam podkładkę większą, ale tą podkładkę i znowu to po prostu pękło i także nawet podkładka nie działa, także byłem zmuszony kupić nowy plastik. Pokażę wam, co sobie kupiłem i powiem wam, jakie fajne ceny, bo naprawdę jestem zadowolony. Także jak widzicie, oryginalny plastik Acerbisa, nówka, koszt to 52 dolary chyba. Jeszcze dałem naklejkę. To będę dzisiaj zakładał. O, kupiłem naklejki. Tak, tylko to są naklejki tylko na właśnie na te osłonki na chłodnicę, czyli na te. Jak widzicie tutaj. Kupiłem je tylko dlatego i wyłącznie, że tutaj mi się te naklejki troszkę pozdzierały i chcę go trochę odświeżyć. Kupiłem naklejki z 2007 roku. Już chyba mówiłem we wcześniejszym vlogu, że zamierzam to zrobić. Te mają troszkę taki, mi się wydaje, nowszy design. Teraz przyłożymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. O, proszę, coś takiego. Także myślę, że to będzie fajnie wyglądało niż to takie już wyśniedziałe, porozdzierane te naklejki. A nie chciałem kupować tych nowych plastików, bo kosztowały 40 dolarów. Trochę nie wiem. I tak to się porysuje, a tylko właśnie w niektórych tutaj właśnie częściach tego plastiku są naderwane, także myślę, że to będzie trzymać. Jak nie, to nie. To może kupię nowe. No, ale naklejki były dosyć drogie. 37 dolarów, ale to są oryginalne.
O, widzicie? Made in Austria. Co jeszcze sobie kupiłem? Kupiłem sobie olej. Taki leję olej do benzyny. To jest ten właśnie coś a la Mixol, tylko że amerykańskie. Nie wiem, czy to w Polsce macie Super M Maxime, ale ja to leję zawsze, bo już mi się skończył. A koszt takiej buteleczki tu jest prawie 2 litry. Koszt takiej buteleczki 22 dolary. O. Kupiłem sobie ten na kierownicę właśnie taki ten, no, nie wiem jak to nazwać nawet, gąbka ProTapera, bo jak widzicie, ten mi się rozwalił. Nie wiem jakim cudem, ale jakoś mi się to rozwaliło. Także kupiłem sobie takie coś. Zobaczymy. Zobaczyłem tu u kolegi. Fajnie to dosyć wygląda, także kupiłem sobie takie samo. To kosztowało chyba 17 baków. A to pójdzie do kosza. Chyba. Także to. W końcu się dorobiłem licznika godzin. <laughs> I w sumie sam jestem ciekaw, ile motogodzin można zrobić przez cały dzień, bo w ogóle nie mam rozeznania. Kupiłem właśnie taki licznik godzin firmy Hardline. Jego się po prostu podpina chyba pod świecę. Sam jeszcze nie wiem, zaraz będę to sprawdzał, jak to się robi. Także będę miał w końcu licznik motogodzin. W końcu. I kupiłem sobie nowe spodnie i nową koszulkę. A dlaczego? Kupiłem sobie nową koszulkę, bo kosztowała 12 dolarów. Była na przecenie. I za 12 dolarów wydaje mi się, że to jest bardzo dobra cena. Lubię takie ogólnie oczojebne koszulki i spodnie. Także koszulka XXL, trochę duża, bo właśnie dwa razy XL, bo tylko taka była. No ale jak założę zbroję, jak założę te właśnie pierdoły, to jest w sam raz na mnie, już próbowałem, także koszulka kosztowała 12 dolarów, flya, a spodnie kosztowały 40 dolarów. I te są bardzo fajne, są troszkę inne niż te spodnie, co ja mam, bo są bardzo cienkie. Tutaj mają takie siateczki. A ja mam 36 noszę rozmiar. I są bardzo cienkie, ale są za to bardzo wygodne. Też je zakładałem. Naprawdę zarąbiste spodnie. No i kolor też bardzo fajny. Czerwono. Lubię po prostu te kolory. Także jak widzicie, tak to wygląda. Będę śmigał teraz w nowym girze. Kurde. 40 baków za spodnie. Średnio spodnie kosztują 80, od 80 dolarów do 100 dolarów. Także naprawdę bardzo dobra cena. <clears throat> To jest worek po spodniach.
Kupiłem sobie klocki hamulcowe, bo już mi się wycierają. A jeszcze klocki mi wystarczą na jeszcze jeden raz, żeby pojechać. To są klocki Neutron. To jest podobno najgorsza firma, jaka może być, ale dla mnie świetnie się spisują. Koszt klocków. Tutaj jest cały set na przód, cały set na tył. Koszt to 9 dolarów, 9 dolarów, czyli 18 dolarów za klocki. Ale dzisiaj ich nie będę zmieniał. Dopiero pojedziemy teraz w sobotę. A pojedziemy teraz w sobotę, to je zmienię. Znaczy po tej sobocie. No i kupiłem sobie świecę. Świeca kosztowała 2 dolary. A, świeca sobie kosztowała 2 dolary. To jest zwykła, oryginalna świeca NGK. Ja wam pokażę. Come on, fokus się nie chce złapać. No, ta BR7ES. Nie mam żadnego problemu ze świecą, on dobrze mi chodzi, ale po prostu jak już rozebrałem, jak już tu jestem, jak będę podpinał właśnie ten licznik godzin, no to pomyślałem, że po prostu ją założę. No, nowa świeca to nowa świeca, no nie? Także to tyle na razie. A jutro ma mi jeszcze przyjść kask i okulary. Takie fajne okulary kupiłem. Naprawdę też w zarąbistej cenie. Może wam zrobię z tego filmik, może nie. A też właśnie coś po ten kolor jak to. I okularki będą super z czerwonymi właśnie, z czerwoną szybką w stylu lusterko. I po prostu będę miał nowy gear, no nie? Także naprawdę była fajna wyprzedaż. Za kask i za okulary zapłaciłem, powiem wam, 100 dolarów. Za kask i za właśnie za okulary. A zobaczcie tam na Facebooku, pewnie wrzucę filmik, jaki to kask. Znaczy nie filmik, może zdjęcie i okulary. A jak będzie okazja, to zrobię filmik i wrzucę. Także jak kogoś ciekawi, takie rzeczy sobie kupiłem. Już więcej nic nie ma. Filtr będę dzisiaj też mył. Ostatnio nie umyłem. No i będę go składał. Także nie wiem, może zrobię filmik, jak składam. Tutaj mam bak. Ha. Także taki spontan. Także nie wiem co teraz. Teraz idę go składać, także nie wiem, może to będę nagrywał, może nie. Zobaczymy. Także trzymajcie się, siema.
Don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop.